Siema, ile droidów y, zdo- zabiłeś w życiu?
Około miliarda.
Mm, to sporo. Um, chciałbyś się przejechać autem?
Tak.
Dobra, no to może potem się przejedziemy.
Cześć, co u ciebie?
Nic, fajną byłem broń, nie?
No.
No, to może zaraz się przejedziemy samochodami, co?
Dobra.
Po czasie. To co, przejedziemy się?
Dobra.
Jesteś gotowy?
Tak.
Koniec!